En la disco, exceso, confieso quiero sexo, una story, like, unos besos, fine, ulala, ah, ah, me siento Jerry Moi, ulala, ah, ah, me siento Jerry Moi. La disco dance, tengo muchos fans, una story, flash, vodka tonic más.
Cześć, znajdujemy się na stacji kolejowej w Elblągu. Tutaj nawet macie znaczek Elbląg. Patrzcie. Widzicie? Elbląg. Tam jest Elbląg. Tam jest Elbląg i tam jest Elbląg. Tu są takie tory na linii kolejowej numer dwieście cztery. Eee, jeszcze tutaj jechał tu tędy przecież Intercity Gryf. Przyjechałem. Przyjechał tu też drugi Gryf, ale to do Olsztyna Głównego. Trzeci peron. To jest. Tu. Tam mamy szlak na Olsztyn i na Braniewo. Tam macie szlak na Malbork. I tam jest, słuchajcie, tam jest szlak na Braniewo i tam jest szlak na Braniewo. Jacie. To chyba tam jedzie przez na ulicę Piławską i na i na Żuławską. Przez From Tolkmisko, Frombork, ale już tam linii nie ma niestety z Fromborka do Braniewa. Ja byłem w Braniewie. Słuchajcie, ja byłem w Braniewie. No i tam przejazd kolejowy zamknął. Nawet byłem na dwóch przejazdach. Eee, przecież taksi na pod napięciem dotknięcie grozi śmiercią. Słuchajcie. Idziemy tam na koniec. Idziemy tam, słuchajcie, na koniec.
Słuchajcie. E, u, jak posypane tu są tory. Uuu, super, bardzo super. A tu nie. Słuchajcie, bo zaraz przy, przyjadą dwa pociągi. Zaraz pewnie przyjedzie. O, tu macie zegar taki. Eee, słuchajcie, tam macie tam głośnik. Słuchajcie, o takie macie. Okej. Tutaj mamy peron trzeci. Słuchajcie, tu mamy głośnik taki nawet. Idziemy teraz do rozkładu jazdy. Tu mamy rozkład jazdy. Dwa Biebrze tutaj. Jedna przyjeżdża o dziewiętnastej, o dziewiętnastej, a drugi dwudziesta jeden. A tu o to mi chodzi, że od trzeciego do dwudziestego trzeciego września, to tutaj dwudziestego czwartego do jedenastego listopada. Patrzcie, tutaj tak nawet zrobię. Intercity Rybak. Tu Malbork, Lębork. Słuchajcie, idziemy teraz na peron drugi. Ja stoję tutaj na peronie drugim, a tam co jedzie? Regiacz. R P jeden dał. Pomacham.
Ciekawe, czy da R P jeden i odmacha. A nie odmachał i nie da R P jeden. Słuchajcie. Patrzcie, jaki pomalowany tutaj. No, no, no. Gdynia Chylonia Elbląg. To przejeżdża przez Tczew Malbork. E, Gdynia Główna, Sopot, Gdańsk Oliwa, Gdańsk Brzeg, Gdańsk Główny. Tczew ma Pszczółki, nie Skorwacz, Pszczółki, Miłobądź, przyjeżdż, przejeżdża Tczew, Malbork Kałdowo, Szymankowo, Malbork Kałdowo, Malbork, Królewo Malborskie, Gronowo Elbląskie i do stacji Elbląg już. Uuu, uuu, jaj, ojojoj, następny. Ten chyba da R P jeden. Ciekawe. To bardzo ciekawe, że przyjechali dwa nawet pociągi. Ciekawe, czy odmacha. Ten z Olsztyna. A, niestety nie dał R P jeden. O, ale odmachał. Szkoda, że nie dał R P jeden, bo było super. O, pociąg kończy bieg. Widzicie? No jaki super pociąg? O, jeszcze zapowiada. Drugi.
Pociąg Regio do stacji Gdynia Kolonia przez stację Malbork Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Gdańsk Oliwa Sopot, Gdynia Główna stoi na torze szóstym przy peronie pierwszym.
O, Malbork.
Pociąg Regio do stacji Gdynia Kolonia przez stację Malbork Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Gdańsk Oliwa Sopot, Gdynia Główna stoi na torze szóstym przy peronie pierwszym.
Słuchajcie. Zakład Pomorski w Gdyni. O, pan nie powiedział. Dok, prosimy, że zachować strony innej zbliża się do krawędzi peronu. Zapomniał. Słuchajcie. Pewnie będzie.
Czekaj, zrobię zdjęcie. I patrzcie, jak ten wygląda pięknie. I odjeżdżam na bocznicę. Zaraz. Słuchajcie. Słuchajcie, bo o, już wyłączył. I patrzcie. No jeszcze kolejny zapowiadam.
Pociąg Regio do stacji Olsztyn Główny przez stację Pasek Morąg stoi na torze pierwszym przy peronie trzecim.
Nie, jeszcze jeden zapowiadają.
Pociąg Regio do stacji Olsztyn Główny przez stację Pasek Morąg stoi na torze pierwszym przy peronie trzecim.
No nie jest, no nie, nie mów się, że będzie stał jeszcze.
Parowozy pociągu o godzinie szesnastej trzynaście.
Okej. Będziemy czekać teraz na skład pociągu Intercity Rybak ze stacji Biał, ze stacji Szczecin Główny do stacji Białystok. No i jedzie Intercity Rybak do Białegostoku. Pomacham, czy da R P jeden. Będzie taki miły maszynista. O! Dał R P jeden. Ale miły maszynista, co? O, jak szyny skaczą. I idziemy.
Ciszej.
Jeszcze zapomniałem o ciekawostkach. Na tle znaczku Elbląg ciekawostki. Więc ciekawostka pierwsza. Elblągu są dwa linie numer dwieście cztery, dwieście pięćdziesiąt cztery. Sześć Elbląg for Braniewo. Trzecia, druga ciekawostka. Elbląg leży w województwie warmińsko-mazurskim, powiecie elbląskim, gmina Elbląg. Trzecia ciekawostka. E, E, dwa przejazdy kolejowe w Elblągu są no, ulica Elektryczna i Piławska i ulica Żuławska. W stronę Fromborka. Ale dobrze, to by było na tyle. Z tego miejsca zdrowa relacja Szymon Wierzchowski. Cześć!